Drugiego kwietnia kolejna edycja gali Polsat Boxing Night. E, najlepsza według Ciebie, jeśli chodzi o te wszystkie do tej pory rozegrane?
Wiesz co, ja nie lubię takiego hierarchizowania, najlepsza, trochę lepsza, porównywalna z tą, którą zorganizowaliśmy wspólnie z Andrzejem Wasilewskim w Krakowie, kiedy w walce wieczoru zmierzył się Artur Szpilka z Tomkiem Adamkiem, bo pewnie jeśli chodzi o taki ładunek emocjonalny samego main eventu, to, to prawdopodobnie takie zawsze starcie polsko-polskie starego mistrza z młodym, głodnym, głośnym challengerem to, to wzbudzało większe zainteresowanie. Też nie za bardzo tutaj powiedziałbym, że przejmuję się tymi gwiazdkami BoxReca i klasyfikowaniem tego Polsat Boxing Night, czy on jest lepszy, czy gorszy od poprzedniego, no bo na przykład wyszło, że main event Gołota Adamek był wyżej oceniony tymi gwiazdkami niż, niż teraz ta walka, która uważam, że ze sportowego punktu widzenia na pewno jest ciaśniejsza i, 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 i powiedziałbym, że bardziej ten wynik jest niepewny albo dużo bardziej niż dla normalnego człowieka, który śledzi boks zawodowy. Tamto wydarzenie łódzkie, które oczywiście miało też swój wielki wymiar medialny, które, no, o którym mówiła cała Polska, natomiast no, wiemy, Tomek był wtedy w swoim prime, Andrzej w zasadzie już poważnie na tej krzywej z... schodzącej w dół, więc no, ja szczerze mówiąc nie miałem jakby żadnych wątpliwości, jak tamta walka się zakończy. A tutaj myślę, że faworytem jest Eric Molina, człowiek z Teksasu, z małego miasteczka Weslaco. Natomiast no, Tomek chce się bawić w ten biznes, chce spróbować. Jest spełniony, jest bogaty, nikt takim ludziom nie może zabronić jakby realizowania swoich marzeń. To nieprawdą jest, że nie wiem, Borek nabija kabzy Adamkowi albo Polsat namawia cały czas Adamka, by sprzedawać pay-per-view. Nie, no my jesteśmy z Tomkiem związani w zasadzie kilkanaście lat. Dał polskim kibicom, dał widzom Polsatu wiele wspaniałych wojen. Pewnie w ostatnich latach nie jest to taki Tomek, jakiego pamiętamy, jaki nas zachwycał, bo, no bo po prostu jest już innym, starszym zawodnikiem. Natomiast jak Tomek Adamek chce się bawić w boks, no to się bawi boks w boks z Polsatem, bawi się z Polsat Boxing Night. Chociaż tym razem moim zdaniem to w ogóle nie jest zabawa, bo jak powiedziałem, no dla mnie, dla mnie faworytem jest The Drummer Boy.
No właśnie, wspomniałeś o nabijaniu kabzy. Czy to była ciężka, trudna decyzja, żeby odejść od tych walk w cudzysłowie takich em, dobrze sprzedających się celebryckich, tak? Na rzecz takiego sportowego widowiska. No nie mówię o wszystkich, bo na przykład walka czy, czy Adamka ze Szpilką miała taki spory wymiar sportowy, no ale te walki z Gołotą, z Saletą, wiadomo, że takiego sportowego wielkiego wymiaru nie miały, natomiast teraz poszliście w stronę sportu, czy, czy, czy nie było obawy, że to się nie przełoży na Na, na pieniądze, no. Po prostu.
Znaczy ja, ja myślę tak, że ja powiedziałem, że dla kibica, który bardzo blisko śledzi boks, było wiadomo, co się wydarzy w walce Adamek-Gołota. Natomiast przypominam, że jakbyśmy wtedy tak gdzieś zrobili taką sondę uliczną, to, to myślę, że byłoby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo z lekkim wskazaniem na Andrzeja, bo wszyscy sądzili, że jak ten niedźwiedź Andrzej machnie dwa razy ręką, to, to tego małego Adamka tam zmiecie generalnie.
Lennox Lewis mówił, że głowa w piątym, w piątym rzędzie Adamka wyląduje.
No tak, tak mówił, no jak widać się pomylił. Przemek Saleta myślę, że też był w ostatnich latach postacią bardzo lojalną w stosunku do Polsatu. Ma rozpoznawalne nazwisko. Sprawił pewnie niespodziankę dla większości kibiców, wygrywając z Andrzejem Gołotą i, i prawdopodobnie ludzie w Polsacie, którzy podejmowali decyzję o, o main evencie, dlatego też zdecydowali się na Przemka, że Tomek wraca. To była wielka niewiadoma, jaki to będzie Tomek. Czy, czy to będzie Tomek jeszcze słabszy niż z Arturem, czy to będzie Tomek, który się zmusi do jakiejś pracy. No więc padło na Przemka. Przemek był zainteresowany walką, bo no Przemek rozumie świetnie media i biznes i dlatego jak gdzieś na horyzoncie pojawiło się nazwisko Adamek w kontekście Polsat Boxing Night cztery, to, to Przemek błyskawicznie udzielił czterech wywiadów, gdzie powiedział, że on się czuje i że on wygra z Tomkiem Adamkiem. No, zaczęli gdzieś taką też informację potwierdzać ludzie polskiego boksu i dawać Przemkowi duże szanse na czele z trenerem kadry narodowej Zbigniewem Raubo, który powiedział, że sobie nie wyobraża innego scenariusza niż znokautowanie Tomasza Adamka przez Przemka Saletę, więc chociażby przez głosy ekspertów, autorytetów, ludzi, którzy coś znaczą w polskim boksie, ta walka, po, powiedziałbym, takiego, takich kilku tygodni wiszenia w powietrzu, ona zaczęła być w miarę autentyczna dla takich, powiedziałbym, kibiców boksu, którzy no, no niekoniecznie tym żyją od poniedziałku do, do niedzieli. Także też pewnie te sympatie były w hali podzielone i też prawdopodobnie byli tam tacy, którzy sądzili, że, że tę walkę wygra Przemek Saleta. Ponieważ wtedy gdzieś tam pobawiłem się w zorganizowanie tego obozu na bazie mojej przyjaźni z właścicielami osady Olimpu, Murapolu, no to chciałem zobaczyć, czy Tomek przygotowany to jest Tomek, który wróci, nie wiem, do kilkudziesięciu procent ze swojego najlepszego wydania. Bo, bo to, że on nie wróci, nie wiem, do formy z, nie wiem, z Banksem, że nie będzie taki jak w pierwszej walce z Cunninghamem, że nie będzie taki jak z Areolą, no to przecież yy, chyba się nie musimy oszukiwać. Dla, dla nikogo z nas czas nie stoi w miejscu, tylko wszyscy się starzejemy, a ten czas w sporcie mija jeszcze szybciej.
I nawet czasami Tomek coś mówi, no to ja to traktuję z przymrużeniem oka i, i zdaję sobie sprawę, bo wszyscy się starzejemy. Ja też sobie czasami wyjdę z chłopakami amatorsko pograć w piłkę i, i wiem, co zrobić i wiem, co chcę zagrać, ale albo dwa metry jestem spóźniony, albo gra jest za szybka i ktoś mi zabierze piłkę. No to jest normalne, tak? Bo, bo wszyscy się robimy coraz starsi. Natomiast no, myślę, że y, tak naprawdę to walka z Przemkiem nie zweryfikowała tamtych przygotowań.
Ale właśnie pytam o tych, tych takich w cudzysłowie niedzielnych kibiców, o których, o których wspomniałeś, bo wiadomo, że, że to oni kupują pay-per-view, że to oni zapełniają halę, nie ci kibice, którzy na co dzień się interesują boksem i są w stanie docenić te sportowe zestawienia. Czy, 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 czy to nie jest takie ryzykowne zestawienie? Bo to jest fajna sportowa gala, natomiast czy nie zastanawialiście się, czy, czy, czy Molina przyciągnie tylu kibiców, co Saleta, który wiadomo, że sportowo nie jest na tym poziomie.
Dwie sprawy. Ja sądzę, że po pierwsze to brand Polsat Boxing Night jest brandem znanym nie tylko kibicowi boksu, ale ogólnie człowiekowi, który nawet od czasu do czasu interesuje się sportem czy boksem. I drugiego kwietnia, tydzień po świętach, usiądą przed telewizorami absolutnie sympatycy pięściarstwa, ale też usiądą przed telewizorem ludzie, którzy lubią dobre widowisko na żywo. I czasami jest im obojętne, czy to jest boks, czy to jest M M A, czy inna dyscyplina sportu. Oni chcą dostać sześć godzin produktu ekskluzywnego, w prime time'ie, dobrze opakowanego, z fajną treścią. I myślę, że ta karta jakby jest tego gwarancją, a, a proszę mi uwierzyć, że no jednak myślę, że ludzie jak kupią pay-per-view, to kupią dla brandu P B N i dla Adamka, dla Cieślaka, dla Masternaka, dla Jackiewicza, dla Syrowatki, a pewnie mniej dla, dla Moliny, Palaciosa, Włoszki, Włoszki Torti czy Erika Fieldsa. No taka jest prawda, bo będą chcieli zobaczyć, jak się spiszą ci nasi zawodnicy i, i ci starsi, doświadczeni, zasłużeni, jak, jak Tomek, i ci młodsi jak Michał, i ci, którzy no w zasadzie są, są na rozdrożu, jak, jak na przykład Mateusz Masternak.
Przed ostatnim ty, tymi przygotowaniami tutaj w osadzie Śnieżka mówiłeś, że chciałeś się pobawić takiego organizatora, spróbować zorganizować galę. Ile w tej, w tej tegorocznej gali jest twojego, twojej pracy, twojego wkładu, jeśli chodzi o całą koncepcję, zestawienie karty i tak dalej?
Sporo, ale nie lubię mówić o sobie. Jest to nasza, powiedziałbym, praca wspólna, kolegialna. Mam pełne wsparcie członka zarządu Macieja Steca i mojego bezpośredniego szefa Mariana Kmity, którzy no nawet jeśli czasami niekoniecznie od siódmej rano do dwudziestej trzeciej zajmują się rzeczami związanymi z Polsat Boxing Night, bo mają po prostu mnogość obowiązków i, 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 i nie wiem, anteny sportowe Polsatu nie żyją tylko Polsat Boxing Night i Polsat nie żyje tylko Polsat Boxing Night, to to na pewno jesteśmy cały czas na, Jesteśmy cały czas w kontakcie, wysyłamy es em esy, maile, dyskutujemy dużo i oni są ludźmi, którzy stemplują jakieś pomysły tych, którzy są bezpośrednio odpowiedzialni za, za pewne sprawy. Natomiast no, ja myślę, że można mnie lubić, nie lubić, krytykować, nie krytykować, czasem pochwalić. Ja generalnie nauczyłem się słuchać ludzi. Kiedyś był taki dziennikarz świetny, Andrzej Wojciechowski. I, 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 i słuchałem z nim takiego bardzo mądrego wywiadu, który, w którym powiedział, że dobry dziennikarz to taki, który umie słuchać ludzi. Przecież ja też nie mogę być głuchy i obojętny w stosunku do głosów. Ja nie mówię oszołomów, brzydko mówiąc w cudzysłowie, tylko normalnych, racjonalnych obserwatorów, komentatorów, którym coś się na tamtej imprezie podobało, coś się nie podobało, czegoś im brakowało. Ja powiem szczerze, mnie też się nie do końca podobał pojedynek Szeremety z, z Mendim. Ja też się spodziewałem więcej po walce Darek Sęk, Pedro Otasz. I, i być może dlatego dzisiaj nawet jeśli Kamil i Darek wygrali swoje walki, to być może dzisiaj dlatego jest szansa dla innych. Bo ja uważam, że P B N to ma być święto polskiego boksu. To ma być taka impreza, gdzie zapraszamy zawodników różnych promotorów, mimo że dzisiaj są wojny, wojenki, przepychanki, fortele, skandale, podchody, to, to uważam, że to ma być święto polskiego boksu raz. Dwa, zawsze mi zależy na tym, żeby było w takiej imprezie jak najwięcej sportu. Od pierwszej do ostatniej walki i, i na pewno Polsat Boxing Night nie idzie w stronę, powiedziałbym, organizacji walk takiej jak, jak na przykład to robiło K dwa i Kliczko, że jeden main event, super walka i w zasadzie resztę wszystko nie do oglądania. Tylko od samego początku my chcemy, żeby każdy z uczestników Polsat Boxing Night czuł się bohaterem, czyli od pierwszej do, do ostatniej walki chcielibyśmy wzbudzić duże zainteresowanie publiczności i, i widza przed telewizorem.
Mówisz, że starasz się słuchać ludzi, tak słuchając ludzi. W którą walkę, w złożenie której walki włożyłeś najwięcej serca, na które ci najbardziej zależało z tej karty całej?
Wiadomo jest, że imprezę ciągnie main event, więc wiedzieliśmy, że trzeba zrobić walkę dobrą z punktu widzenia sportowego, walkę, która zmotywuje Tomka do pracy, walkę, która y, będzie bardzo niepewna, jeśli chodzi o rezultat. Bo myślę, że tak jest w przypadku starcia z Moliną. Oczywiście no, skłamałbym, gdybym powiedział, że nie wiem, od trzydziestego listopada wiedziałem, że to będzie Eric Molina. Tutaj też przeczytałem u was takie komentarze, że yy, Polsat obwieścił listę zawodników, którzy nie chcieli boksować z Adamkiem, no to teraz Andrzej Wawrzyk może obwieścić swoją listę zawodników, z którymi nie chciał boksować Adamek na przykład, <laughs> gdzie jest tam Tomek Adamek.
To jest biznes. To jest biznes. Wiadomo, że promotorzy, wiadomo, że telewizje mają swoje interesy i czasami nawet jak masz fajny pomysł, to jest to trudne do złożenia. Albo jeśli chodzi o finanse, albo jeśli chodzi o politykę w tym sporcie, albo właśnie dlatego, że promotor ma inny pomysł na zawodnika. Także tutaj pewnie nie opowiem ci o każdym przypadku detalicznie, ale przykładowo, no, pierwszym naszym pomysłem sportowo-promocyjnym był rewanż z Areolą, bo uważaliśmy, że to jest naturalne do sprzedania. Adamek Areola dwa. No ale i ty, i ja wiesz, że to było niemożliwe. Areola odpowiedział od razu nie, bo z tego, co ja się orientuję, miał już tam po cichu zapowiedziane, że będzie jeszcze łatwą obroną dla Wildera przed Powietkinem. Pewnie gdyby nie ta marihuana, to mielibyśmy jeszcze może walkę z Areolą, zanim wejdzie do walki z Powietkinem. Pojawił się Stiverne. Stiverne nie był zainteresowany w ogóle wyjazdem do Polski, bo też gdzieś zaburzenia w jego życiu, tutaj menadżer, promotor, Don King, brak walki, odwołana walka na gali P B C, czeka na swoją mistrzowską szansę na, na wielki strzał. To samo Shannon Briggs. On nawet zaczął rozmowę, a potem powiedział: nie, no nie, ja to potrzebuję trzech walk. Pierwsza to musi być z Polakiem za mniejsze pieniądze, ale łatwiejszym, z Tomkiem co najwyżej w drugiej walce. No my byliśmy bardzo szybko zainteresowani main eventem. Odmówił szybko Takam, bo powiedział, że ma inny plan. Helenius i Chisora to w ogóle rzucili jakieś kwoty z kosmosu, no, że, że pewnie ta, ta cała karta kosztuje tyle, ile miała wynosić ich, ich gaża. No. No więc ta lista się zaczęła, powiedziałbym, troszeczkę uszczuplać. Na koniec zostało dwóch zawodników, to znaczy Molina i, i Bryant Jennings. Negocjowaliśmy równolegle z Donem Kingiem i z, i z Gary Shaw. Pewnie nawet z punktu widzenia promocji byłoby łatwiej sprzedać Jenningsa, który ostatnio stoczył dwie walki o Mistrzostwo Świata i boksował z Arturem, prawda? Natomiast no, po pierwsze to tam wokół Jenningsa jest też dużo ludzi. Jeden menadżer, drugi menadżer plus Gary Shaw. Dodatkowo gdzieś no, każdego dnia troszeczkę się tam zmieniały warunki. Ta walka się robiła coraz droższa. A po trzecie to no jednak powiem szczerze, że po cichu równolegle rozmawialiśmy z I B F-em. Czy zaakceptuje Tomka w walce o pas I B F Interconti jako swojego byłego mistrza w kategorii cruiser. Tam znowu było wyczekiwanie, bo czekano na drugą próbkę Teppera, żeby mu zabrać ten pas, żeby on był zwakowany, więc wstępnie była decyzja na tak, ale musieliśmy czekać. No to za chwilę I B F zażądał nazwiska. Po przedstawieniu mu nazwisk Jennings, Molina powiedzieli Molina tak, Jennings nie, bo zasada I B F-u jest następująca. Nie może walczyć o ich żaden pas zawodnik, który przegrał ostatnią walkę.
On akurat, i nie miało to znaczenia, że przegrał dwie walki mistrzowskie z Kliczko i, i Ortizem. No także w tym wszystkim jest trochę pomysłu, trochę chęci. Ja wiem, że najłatwiej to siąść przed komputerem i pisać, krytykować, ale tam trzeba po drodze wykonać sto telefonów, napisać dwieście maili. W tym wszystkim jest polityka telewizyjna, jest polityka promotorska, są jakieś regulacje, zasady organizacji, także no, no dużo roboty było, ale, ale jakoś tam się udało tę kartę. Myślę, że, że jak nie przyzwoicie, to, to lepiej niż przyzwoicie złożyć.
A dlaczego wam zależało na tym pasie I B F? Czy to chodzi, czy to jest jakiś ukłon w stronę Tomka, żeby to otworzyło mu drogę, czy po prostu chodziło o prestiż walki?
I jedno i drugie. Uważaliśmy, że może przyszedł czas, żeby wrócić w main evencie do walki dwunastorundowej. Ja bardzo nie lubię takich main eventów krótszych niż dziesięć, a najlepiej no jak to jest dwunastka. Także oczywiście chętnie zobaczę Krzyśka w piątek, ale no, nawet rozmawiałem z Andrzejem Wasiewskim. Mówię, kurczę Andrzej, no przydałaby się dziesiątka, bo to nawet zawsze inaczej wygląda na papierze, jak ten main event jest dziesięciorundowy, tak samo my zaczęliśmy dwunastką z Andrzejem, Gołotą, Gołota Adamek, a potem już były dziesięciorundowe starcia tam Tomka z Arturem czy, czy Przemka z, z Andrzejem, więc wracamy do dwunastki, a przy okazji, no jeśli Tomek zdecydował się jeszcze raz swój czterdziestoletni organizm zmusić do pracy, to, to Polsat, powiem tak, no chciał, chciał zrobić ukłon w stronę Adamka, porozumiał się z I B F-em, ponieśliśmy określone koszty, bo przecież taka walka też kosztuje inaczej, jak, jak jest sankcjonowana przez I B F. Nawet muszę powiedzieć taką ciekawostkę, inaczej kosztuje, jeśli chodzi o polskich sędziów, jeśli jest to walka o pas. Proszę sobie wyobrazić, że na przykład są sędziowie I B F-u, są sędziowie E B U na walkę Brodnickiej, a polski sędzia, czy polscy sędziowie, którzy tak naprawdę obsługują cztery walki, płaci się im inną stawkę, jeśli na tej gali, gdzie oni sędziują, jest walka o, o pas. Także jest jakby szereg rzeczy wynikających z tego, że jest to pa-, walka o pas I B F Intercontinental, począwszy od tego, że supervisor musi przylecieć biznes klasą i tak dalej, i tak dalej, że musisz określone kieszonkowe dać tym sędziom zagranicznym. No więc to, to jest po prostu drogi biznes, no droga impreza, ale, ale chcieliśmy to zrobić, spieliśmy, nie narzekamy, tylko idziemy do przodu. Przed nami ostatni miesiąc promocji tej gali. Bilety się sprzedają fajnie, także myślę, że będziemy mieć fajny, fajny pięściarski wieczór.
Teraz pytam po kolei o, o walki konkretnie. Oglądałeś y, treningi, obszerne materiały, podobno Polsat nagrał, tak, z treningów Erika Moliny czy Palaciosa. Zacznijmy od Molina Adamek. Jak oceniasz szansę tutaj w tej walce?
Powiedziałem, myślę, że na papierze, jeśli chodzi o argumenty sportowe, faworytem jest Molina. Jest, ma przewagę warunków fizycznych, jest wyższy, ma większy zasięg.
Ma wagę życia. Jak ja do niego pojechałem na dwa dni, to ważył akurat dwieście trzydzieści pięć, więc funtów. Więc myślę, że przy wzroście sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry to sto sześć kilogramów mniej więcej wagi, to, to optymalnie. To tak jak w swoich najlepszych walkach Andrzej Gołota. Więc to widać w nim takiego, powiedziałbym, atletę prawdziwego. No zresztą chłopak kiedyś grał w futbol amerykański, w koszykówkę i, i był bardzo dobrze zapowiadającym się baseballistą. On ryzykuje, on zmienił absolutnie swoje przygotowania, zatrudnił jako pierwszego trenera Roberto Norrisa, który pracował trochę z Tomkiem przed walką z O'Neillem Bellem. Ma trenera od przygotowania fizycznego, nosi ze sobą pudełka z jedzeniem. Więc to jest, to jest chłopak, który przyjedzie do Polski tutaj po prostu pobić, znokautować Adamka i, i wrócić do gry w kategorii ciężkiej, bo on sam nie ukrywa, że to będzie taka walka, która albo go znowu doprowadzi do miejsca, gdzie będzie miał szansę zaboksowania o coś za gigantyczną kasę, albo stanie się takim ekskluzywnym journeymanem, jeśli przegra z czterdziestoletnim facetem w Polsce. I no ja myślę, że tak, no papier Molina, no Tomek musi sobie sam odpowiedzieć, czy jest w stanie, ja nie mówię w treningu, bo to ma, tylko w samej walce, na ile go jeszcze stać, na ile stać jego ciało, na i-, czy stać go jeszcze na ból, czy stać go na poświęcenie, czy stać go na wojnę, czy stać go na, na to, żeby nawet tę walkę świadomie otworzyć kosztem cierpienia, żeby mieć większą szansę. Bo jeśli Tomek będzie w tej walce taki, jaki w-, był w kilku ostatnich walkach, czyli taki Tomek bezpieczny, Tomek spokojny, Tomek leniwy, który gdzieś tam dopiero łapie drive w dziewiątej, dziesiątej rundzie, to będzie za późno i tę walkę przegra. A wiemy, że też no, Molina parę razy tego Wildera naruszył. Tutaj za bardzo pewnie o głowę górala to się nie boimy mimo wieku, bo, bo zawsze mógł przyjąć. Natomiast yy, to sam się zastanawiam, jak, jak on tę walkę rozegra taktycznie, gdzie może znaleźć swój klucz, jakby swoją szansę na Molinę. Ja, ja twierdzę, nie jestem trenerem, nie jestem zawodnikiem, mogę gdzieś tam wypowiedzieć się na bazie tego, co oglądam. Uważam, że jak Tomek zaboksuje bezpiecznie, zachowawczo i zostawi Molinie czas i przestrzeń, to będzie przegrywał do jednej bramki. Myślę, że szans, bo Molina jest chyba zawodnikiem takim, który jednak jest groźny w ataku, z mocnym ciosem, natomiast no, największe rezerwy w-, chyba są jednak w jego defensywie, ale żeby te, te luki znaleźć i to wykorzystać, to po prostu no, trzeba boksować zdecydowanie ofensywnie i agresywnie. Ja, ja nie mówię, że on się ma rzucić od pierwszego gongu, natomiast no, musi po prostu boksować inaczej niż w ostatnich walkach.
Palacios Cieślak, co słychać u czarodzieja na Florydzie?
Czarodziej jest w świetnej formie. Czarodziej nawet mnie zaprosił na takie party portorykańskie, także poznałem kuchnię portorykańską, bo jego mama gotowała. Natomiast tak mówiąc poważnie, to namówiliśmy go na powrót z emerytury. Potraktował te przygotowania bardzo poważnie, trzy miesiące, ściągnął z Dubaju swojego wielkiego przyjaciela i znanego szkoleniowca Anthony'ego Wilsona. On się z Palaciosem rozstał wtedy, kiedy miał rekord sześć zero, bo Wilson trenował po prostu bardziej kasowych wtedy zawodników. No dzisiaj to w ogóle by nie musiał do tego Miami przylatywać, bo gdzieś tam za, za wielką kasę szkoli i, i amatorów, i szejków w Dubaju. Natomiast to tam jest jakaś taka w ogóle osobista nić porozumienia i nie przyjechał dla pieniędzy, tylko przyjechał raz jeszcze pomóc Palaciosowi zobaczyć, czy stać go na, na nowe otwarcie. Także trenują w takim legendarnym gymie Fifth Street w, w Miami, w innym miejscu. No, kiedyś to był gym Mohameda Alego, chociaż tak jak mówię, w innej lokalizacji. Zaczęli sparingi. No, nawet mi tam napisał, że trochę jest zardzewiały w tych pierwszych dniach, to jest normalne i, i, no i przyjedzie tutaj mm, pouczyć boksu, jak się wyraził młodego cieślaka. Przygotowany będzie, myślę, optymalnie jak na ten moment, w którym się znajduje. Natomiast ja muszę powiedzieć, że oglądam teraz Michała przez kilka dni. Chłopak idzie do przodu. Robi niesamowity postęp. Widać, że jak już też może się skoncentrować tylko na boksie, nie musi kopać studni, tylko ma swoich sponsorów i jest w stanie normalnie i trenować, i się regenerować. To jest tak samo ważne jak trening. Regeneracja to, to po prostu błyskawicznie czyni postępy, dobrze wygląda, jest zdrowy, silny, agresywny, odważny, nie boi się. Także no myślę, że jednak Michał.
To jeszcze na koniec tak na szybko. Tylko twoje typy. Wawrzyk Rekowski.
Nie będę oryginalny. Mm, jak się nie da Andrzej Wawrzyk trafić, to po prostu wygra tę walkę albo na punkt, albo przed czasem. Natomiast no, wiemy, że Andrzej ma taką jedną swoją słabszą stronę, czyli, czyli odporność, a rzeczywiście Reksio jak trafi czysto, to, to może przewrócić. Także w teorii na pewno faworytem jest Andrzej.
Masternak Fields.
No ja myślę, że jak Mateusz chce szukać jeszcze czegoś większego w tym biznesie, to, to nie ma innego wyjścia niż nie tylko zwycięstwo, niż spektakularne zwycięstwo Masternaka, bo Fitz to rzeczywiście zawodnik, który przegrał tylko trzy walki, Afolabi, Makabu, Dorticos, czyli wstydu nie ma. Natomiast też nie wygrał z zawodnikiem o takim nazwisku, to sobie trzeba powiedzieć szczerze. Także sądzę, że akurat tutaj nie chodzi, że się chwalimy, ale myślę, że świetny matchmaking dla, dla Masternaka, rywal dobrze wyglądający, mocno bijący, trzeba na niego uważać, ale mający jednak duże luki, więc jak, jak Masternak wróci do takiego boksowania z luzu pod okiem Gmitruka, który jest no jednak czempionem narożnika, jeśli chodzi o motywację i czytanie taktyczne walki, to powinien sobie Masternak z nim poradzić i, te, i wygrać przed czasem.
Jackiewicz, Serwatka.
Bardzo jestem ciekaw tej walki. Myślę, że wszystko jest w głowie.
Nie stawiasz pieniędzy, na kogo stawiasz?
Nie stawiam pieniędzy nigdy na nic. Nie, nie, no znaczy myślę, że Rafał to lepszy nie będzie niż był w pierwszej walce. Nie będzie, nie będzie taki, powiedziałbym, nudny jak w Radomiu, bo dla mnie to zawsze to jest zastanawiające, po co brać main event trzydzieści kilka dni przed naprawdę dużą walką. No pewnie tylko pieniądze.
A sparring to sobie można robić fajny w gymie za darmo, a nie, a niekoniecznie za pieniądze promotora i ludzie to oglądają. Mm, to zobaczymy, co, jaki też przyjedzie po tych sparingach z Postołem Syrowatka. Być może przez te dwa tygodnie znowu ten chłopak złapie taką wiarę w siebie, bo myślę, że tu jest największy problem, że on jednak przystępuje do walki z Rafałem Jackiewiczem bez przetarcia. Nawet bez takiej walki z łatwiejszym rywalem. Także pięćdziesiąt jeden czterdzieści dziewięć Syrowatka.
Na koniec została jeszcze tak Brodnicka e, Torti.
No Torti myślę, że łatwo wyboksowała dwukrotnie tą Gentili, z którą mierzyła się Brodnicka i, i Sidorenko ostatnio. No ale ma czterdzieści lat. Też pamiętajmy, że jednak Ewa jest zawodniczką, która może się skoncentrować tylko na treningu, a seniorita Anita <laughs> no jest bardzo inteligentną kobietą, pracuje w kancelarii adwokackiej na co dzień. Po pracy idzie do gymu, żeby trenować. Boksować na pewno potrafi. To jej trzecia szansa wywalczenia pasa mistrzyni Europy, bo dwa razy wcześniej przegrała. No ja myślę, że jak Brodnicka marzy o większych rzeczach, no to nie może się potykać na takich rywalkach jak Torti. Co więcej, ona musi udowodnić publiczności w Polsce, że nie tylko jest w stanie wygrać, że może boksować ładniej, zdecydowanie niż zrobiła to walcząc o pas z Belgijką Elfie Phillips. Także tutaj moim typem jest Brodnicka.